Szkoda bardzo, bo e, wydaje mi się, że bardzo dużo zainwestowaliśmy w to spotkanie. Sił, zdrowia. E, nie ustrzegliśmy się jednego błędu. E, po stałym fragmencie tracimy bramkę. E, ciężko mi ocenić tak na gorąco, ale e, no wszystko im się idealnie zgrało. Timing. Rogne wyskoczył bardzo wysoko i, i ciężko było gdzieś to e, zablokować. I mimo wszystko, że nie wygraliśmy u siebie, to mm, wydaje mi się, że po tych kilku słabszych spotkaniach to, to był taki krok do przodu. Wiadomo, żałujemy, że nie udało się odnieść trzech punktów, ale musimy szanować ten, e, ten punkt, bo na pewno e, wydaje mi się, że coś się ruszyło w naszej grze. Widać to było w pierwszej połowie. E, myślę, że e, wszystko idzie w dobrą stronę. Ja często mówię, że w tej lidze każdy zespół przechodzi jakieś kryzysy. My też mieliśmy mały. Mam nadzieję, że tym meczem udowodniliśmy sobie i, i przede wszystkim pokazaliśmy też, że, że szybko z tego kryzysu wyszliśmy i teraz będziemy szli tylko w, w górę tabeli. A co za tym będzie szło, to będzie lepsza gra.
Ja mam takie wrażenie, że, że kibice są też takim wyznacznikiem dzisiaj, że było widać to zaangażowanie. Kibice cały mecz żywiołowo reagowali i tak naprawdę tak jak wam też podziękowali po meczu, to, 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 to też taki sygnał. Wszyscy jesteśmy razem i wszyscy zauważyli, e, że ta walka była.
No na pewno tak, no my e, możemy jedynie podziękować, że e, po tych kilku słabszych spotkaniach kibice nadal są z nami, wspierają nas, dopingują, bo, bo wiedzą, że e, mamy dobrą drużynę i, i w każdym meczu dajemy z siebie wszystko, tak jak mówię, no czasami e, są pewne kryzysy. E, my też taki gdzieś tam e, mini kryzysik przechodziliśmy, kilka meczy z rzędu zagraliśmy słabszych, ale mam nadzieję, że tym meczem też pokazaliśmy, że e, gramy dla kibiców, zostawiliśmy kawał zdrowia, było zaangażowanie, walka o każdą piłkę i myślę, że od tego trzeba zaczynać każde spotkanie, a, a reszta będzie przychodziła sama.
A dla ciebie indywidualnie w lidze powrót do roli kapitana, e, wyprowadzasz drużynę na meczu u siebie. E, to było coś wyjątkowego, czy to już tyle, tyle tych powrotów różnych, że nie ma co wyliczać na różne sposoby?
Nie, oczywiście pierwszy mecz u siebie, kiedy mogłem znów wyprowadzać drużynę. Już ostatnio przed meczem pucharowym powiedziałem, że jest to dla mnie olbrzymia duma znów móc wyprowadzać drużynę z opaską kapitańską. Jest to dla mnie coś wyjątkowego, także dzisiaj też na pewno wyjątkowe spotkanie dla mnie, bo mogłem po, po dłuższej przerwie znowu wychodzić tutaj na nasz, na nasz stadion jako pierwszy. No wiadomo, że jest to coś wyjątkowego, także bardzo się z tego cieszę, ale mówię, W naszej drużynie jest wielu kapitanów i, i każdy musi brać odpowiedzialność i na pewno, na pewno jest wiele osób, którzy na tą opaskę zasługują. Może nosić ją jeden, nieważne kto to jest, ważne, żeby każdy dawał z siebie maksa, czy to na boisku, czy poza nim.